Kasiu, serdecznie Cię witam.
Cześć.
Jesteś dzisiaj, prowadzę razem z Arturem ten program.
Dzień dobry. Ja się odsunę.
Nie, <laughs> nie. Kasia, miałem taki, taki pomysł, na przykład teraz Olgerd przeprowadził szkolenie instruktorskie Nordic Walking w basenie. Wiesz, a tutaj, <laughs> a tutaj ty, mówiąc o sprawach ludzi dojrzałych albo jeszcze starszych, o ich powodach małego ruszania się, mniejszego ruszania się, a dodając im jeszcze wodę, bo to można, to mogłoby chwycić, nie?
To znaczy tak, bo i woda, i powietrze, one teoretycznie powodują, że my przy mniejszej, przy mniejszym wydatkowaniu, tak, jakiegokolwiek wysiłku, ten efekt jest większy, więc jest łatwiej. Poza tym no inaczej działa grawitacja, wyporność wody i tak dalej, więc ten ruch waży inaczej.
Opór też wody.
Opór, tak.
No właśnie.
<laughs> Już fachowego słownictwa nie znam, ale, ale chodzi o to, że tak, że, że każda z tych rzeczy powoduje, że to, że, że to ciało działa inaczej, działa lepiej, działa korzystniej. Zresztą osoby, które w jakiś sposób sobie nie radzą normalnie z ruchem, okazuje się, że tam jak najbardziej, nie?
No bo tam mięśnie stabilizujące, czyli stabilizatory mają mniejszy, mniejszy wysiłek, nie? Bo tam tak, i tam...
Zdecydowanie. Dlatego kobietom w ciąży też się zaleca ćwiczenia aerobik w wodzie na przykład.
Mhm, mhm.
No tak, nie są obciążone stawy.
Tak.
Też, też nie są
No.
No bo nie spadasz na
obciążone stawy.
No, no, nie ma drgania.
ziemię, nie, nie ma tego drgania też, czyli kolana, biodra, nie, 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 nie.
No.
nie.
Mhm, mhm.
A teraz wracając do kanału, że tak powiem, mogę zadać pytanie? Co by, co byś zmienił?
Tak.
Najwyżej nie odpowiem. <laughs>
Co, co, jak patrząc na te odcinki, które, które śledziłaś pewnie w, w większości, to co byś zmieniła w kanale? Co, albo jakieś nowe pomysły na, na, na działanie?
Nie przygotowałam się na taką odpowiedź.
No to, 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 to jest bomby wtedy.
<laughs> Pomysłu na ten moment nie mam, przyznam szczerze. Myślę, że
Ale, przepraszam, przerwę ci, Kasiu, ale mówisz, że tytuły cię zaciekawiają, tak?
tak, tak.
Czyli dla nas to już jest ważne, Piotrze, e, tytuły.
Jest okej.
Tytuły, jeszcze raz tytuły.
Tytuły i,
Znaczy,
No, no.
i ten ikonki małe, które są ciekawe.
wiecie, tytuły są zawsze nośne, no to nieraz w prasie mamy taki tytuł, że człowiek się spodziewa nie wiadomo czego, a tam no właśnie już nie wiadomo co, nausznicy <laughs> na przykład, ale to, to nie odnoszę tego oczywiście do kanału, tylko, tylko no coś musi przyciągnąć, czy kolor, czy czcionka, czy tytuł, żeby wiedzieć, czy zajrzeć do środka.
Clickbait. Mm.
Ja myślę, że taka... Wiesz, niektórzy specjaliści zalecają profilowanie. Profilowanie jest fajne, ale w tym profilowaniu też pod, pod na przykład zwykłym idźmy po zdrowie to może być dla jednego to jest kwestia urody, dla drugiego to jest kwestia żywienia, dla trzeciego to jest kwestia spania, dla czwartego jest to kwestia ruchu, a tak naprawdę każda z tych rzeczy no jest wpływa na to zdrowie, albo to zdrowie widać po robieniu wszystkich tych rzeczy, czy w jakiś sposób je utrzymujemy lub nabywamy. Więc ja myślę, że dobrym pomysłem jest pójście w różne strony tematyczne, dlatego że nigdy nie wiesz, co kogo zainteresuje, szczerze mówiąc.
No i tak jest, bo, bo są różne tematy.
E, tak, tak jest, tak jest, ale z Kasią to e, można by było nagrać tysiące odcinków o tym, e, o którym już żeśmy nagrali, bo myśmy dwa odcinki nagrali takie, które, które naprawdę dla mnie były ciekawe, a widać dla oglądających też, więc tutaj tak.
Tak. Mm.
nie wiem, czy mogę cię zaprosić, ale, ale na pewno będę cię prosił o rozwinięcie tego, co żeśmy zaczęli.
Zaprosić możesz. <laughs>
<laughs> No tak.
Musisz się zgodzić.
<laughs>
<laughs>
Tak, a ja jak klasyczna księżniczka, wiesz, albo się zdecyduję, albo nie.
No, no, no.
Pewnie jak najbardziej. To znaczy ja jestem zainteresowana propagowaniem jakiejś takiej kultury związanej ze zdrowym trybem życia, ale zdrowy nie mam na myśli, że to nagle być mega fit, bo to oczywiście też jest fajne i ważne, natomiast mi zależałoby na tym, żeby przekazać ludziom, że też w zwykłej takiej codzienności, bez mega wysiłku, bez mega kosztów, bez sięgania po pieniądze, po super ciuchy, po jakichś y, y, czasami trenerów, bo to są rzeczy, które niektórych po prostu zniechęcają, że zwykła codzienność też może y, y, jakby wyglądać w ten sposób, że nam raczej służy, a nie szkodzi.
To prawda.
I chciałabym takimi pierdołami wręcz pokazać, że można, więc jak najbardziej.
Bo jesteś blisko filozofii włóczykijów, którzy tu byli przed, przed jakimś czasem, którzy właśnie mówią też, że bez tej całej otoczki też można to robić, bo właśnie o to chodzi.
Tak.
Ten ruch jest nam przypisany jakby naszemu gatunkowi i jest, jest nam potrzebny do życia wręcz.
Tak. No, czy do oddychania, do życia, do dotleniania. Już tutaj mówiłam, że nasze połączenia neuronowe budują się w ruchu, a nie w stagnacji.
Znaczy faktem jest to, że to też się teraz dzieje, że jakby praca przy siedząca to jest jakieś, jakieś coś nowego dla tego gatunku i coś bardzo zabójczego. I my, i, tak.
Znaczy biologicznie nie zdążyliśmy jeszcze do tego spowolnić organizmu, nie?
No nie, nie.
Ciała.
Dlatego my musimy się ratować poprzez ruch. No jakikolwiek, każdy na swój sposób, ale musimy. No.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Ale na szczęście to już jest tak, jakby ta wiedza jest ogólna, tak? Tylko nie, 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 co innego ogólna wiedza, a co innego uświadomienie to sobie każdemu z nas. O to chodzi.
I tak i nie, bo, bo patrzcie, ile stereotypów tutaj jest. Ja, ja się nad tym zastanawiałam, ja jestem psychogerontologiem między innymi z zawodu, czyli zajmuję się aktywizacją mózgu i ciała takiego, które się jednak starzeje, tak?
No.
Ale to i u trzydziestolatka, i u osiemdziesięciolatka oczywiście się starzeje, więc to nie jest granica wieku.
Mm.
Zresztą czym innym jest PESEL, a czym innym wiek biologiczny, to już wiemy.
Oczywiście.
Ale jak my mamy na przykład socjologicznie? Widzimy kobietę w ciąży i mówimy, usiądź sobie, odpocznij. Od czego ona ma odpocząć, jeśli od rana siedzi w domu na przykład, jeśli na przykład nie ma aktywności zawodowej?
No tak, tak.
To właśnie ona potrzebuje tego ruchu, żeby, żeby mięśnie działały. Jak widzimy osiemdziesięcioparoletnią kobietę czy mężczyznę, bo to nie jest kwestia płci, też mówimy, babcia tu usiądzie, odpocznie, a my obierzemy ziemniaki. No niech babcia obierze te ziemniaki.
No oczywiście.
Oczywiście.
Czyli, czyli teoretycznie wiedza jest, a w praktyce my z jakichś powodów uważamy, że jeśli ktoś jest dwadzieścia lat na emeryturze, to powinien odpoczywać.
No ale ja właśnie o tym mówiłem, że wiedza jest i jakby ogólne takie, takie przyzwolenie, czy nawet parcie ku temu jest, ale ta świadomość w pojedynczych ludziach jakby nie ma jej. Nie? I, i
Ja myślę, że my jako gatunek nie wyciągamy wniosków. To znaczy, e, e, niestety tak jest, to jest trochę brutalne. Czym mamy przeszłość, czy teraźniejszość, czy przyszłość, to według mnie zmieniają się obrazy, zmieniają się narzędzia, a my robimy ciągle te same błędy. Czyli my mamy wiedzę, mamy jakieś emocje, a czasami w ogóle tego nie łączymy w jedno.
no tak, mamy, w końcu to wszystko się opiera na tym, że mamy jakieś przyzwyczajenia i według nich postępujemy.
Tak, też. I schematy, które nam ktoś tam...
Tak, i tak.
Więc chodzi o to, żeby...
I w mózgu się tworzą te synapsy, schematy i potem trzeba je rozbijać.
Tak. Chodzi o to, żeby przełamać ten schemat, żeby wyjść z bunkra, tak uważam.
Zgadzam się. W pełni.
Ale e, tobie nie będę tego tłumaczył, bo wręcz na odwrót e, pewnie by mogło być, że ludzie jako gatunek e, uczą się przez wzorce, tak?
To prawda.
Czyli, czyli
Ale każdy wzorzec możesz złamać.
tak, ale <clears throat> najłatwiej, najłatwiej, jeżeli my to dostajemy jako ci nieletni, małoletni i wtedy wzrastamy w tej, w tej, w tym wzorcu.
No tak, tak.
Ale jak dotrzeć, jak dotrzeć do ludzi w wieku dwudziestu kilku, trzydziestu kilku, czterdziestu kilku lat, jeżeli oni nie dostali tego wzorca, a zaczyna się już, oni się już zaczynają starzeć. No każdy się zaczyna starzeć od urodzenia, nie?
Od urodzenia, tak jak samochodem, wyjeżdżasz, wiesz, wyjeżdżasz z serwisu i on już jest mniej wart.
Tak. Tak, tak. I teraz, i teraz, i teraz, jeżeli my mówimy, że ruch, tak, powoduje nam y, tylko dobro, to jak dotrzeć do tych ludzi?
I to jest według mnie kolejny mit. Znaczy nie ma mojej zgody na to, żeby mówienie, że jeśli ja się jakoś wychowałam, to jakoś będę całe życie postępować. Coś w tym oczywiście jest, nie mówię, że nie, bo jeśli ja urodziłam się w japońskiej rodzinie, czy tam u Chińczyków, pewnie świetnie jadłabym pałeczkami, a tak za każdym razem, jak idę na sushi, to uczę się od nowa, kończy się palcami, widelcem. Ale y, tak naprawdę nie ma mojej zgody na to, że jeśli ja na przykład przez dwadzieścia lat mieszkałam w przemocowej rodzinie, która tylko piła i biła, to ja przez kolejne osiemdziesiąt mam pić i bić. Nie ma mojej zgody na to. Uważam, że przez kolejne dziesięć czy dwadzieścia lat mogę to zmienić.
Tak.
Po prostu. I nie ma też świetnego czasu, czy najlepszego na rozpoczęcie czegoś, bo ja już byłam w tym odcinku i mówiłam, że mózg możemy zacząć aktywizować nawet i przy dziewięćdziesiątce. To jest najbardziej plastyczne narzędzie, jakie w sobie posiadamy, więc uplastycznić go można już jedną dobą głodówki lub robieniem nowych rzeczy. Więc tak naprawdę jeśli dziś o tym myślę, to dziś jest najlepszy moment na to, żebym coś zmieniła. Czyli zawsze jak siadam z lewej strony, siadam z prawej. Zawsze jak na przykład, nie wiem, reaguję agresją wchodząc do domu, bo są nieposprzątane kapcie, to dziś sobie powiem, a pierdziele, te kapcie od trzydziestu lat tu leżą, dziś się nie odezwę.
Nie. Jak świetnie, że one tam leżą. <laughs> Na przykład. Ja słuchaj, ale
Może będę wchodzić gdzie indziej się gapić po
Ale
ja to, ja to, wiesz, ja to praktykuję, że tak powiem, bo na przykład myję lewą ręką zęby, jestem praworęczny, ale lewą ręką myję zęby od wielu lat.
wejściu.
Lewą ręką otwieram klamki, lewą ręką różne rzeczy robię.
Bardzo dobrze.
Nawet maluję czasami lewą ręką, a maluję od zawsze prawą, więc, więc i rzeczywiście to działa.
Mhm. To działa.
Ale Kasiu, nie, Kasiu,
I tu nie trzeba pieniędzy. To jest dostępne.
Nie.
to jest wszystko prawda, co mówisz, że można, ale ja się pytałem, jak dotrzeć. Nie, że i, czy, czy można dotrzeć, bo mo, można zmienić wszystko, tak jak mówisz, ale jak dotrzeć, tak, jak dotrzeć do świadomości właśnie ludzi, którzy nie zostali wychowani, nie zostało im pokazane, że zdrowie to jest ruch.
Mhm. A przynajmniej dużo.
Jak, jak dotrzeć, w jaki sposób?
Wiesz co?
Przez modę na przykład, przez na przykład modę zaszczepić, tak?
Też, to znaczy ja myślę, że tych metod jest wiele, bo znowuż, tak jak już mówiliśmy wcześniej też, bo ja też tutaj mówiłam na spotkaniach u ciebie o
Jakieś pomysły.
Mhm, mhm.
strukturach mózgu i to, że tych czynników, które powodują, że my jesteśmy, jacy jesteśmy, jest milion różnych, więc tak naprawdę tych metod też musi być milion różnych. Każda jest dobra, jeśli do kogoś dotrze, czyli jednego zainspiruje program, drugiego wasz kanał, trzeciego zainspiruje to, że już stoczył się na dno i wszyscy od niego odeszli, czwartego po prostu koleżanka, piątego moda, nie wiem. Dlatego uważam, że warto właśnie poprzez przeróżne narzędzia różne rzeczy robić, propagować. Oczywiście, że najwięcej do nas dotrze poprzez obserwację, a nie mówienie. Czyli jak ja powiem, nie wiem, komuś, kto całe życie, nie wiem, jadł tylko słodycze i powiem, słuchaj, ale warzywo może być smaczne, sympatyczne, pij więcej wody, będziesz się lepiej czuł, to no, on sobie powie, no idiotka, tak? A jeśli, nie wiem, pojadę dziś z nim na tydzień, będziemy gotować, on zobaczy, że się da, że można, że też się czuje fajnie, że coś robimy. Jest szansa, że raz może posmakuje trzeci, piętnasty. Być może, nie wiem. Wiesz, na pewno poprzez robienie jesteśmy bardziej prawdziwi niż tylko przez gadanie, tak? To musi iść w parze.
Czyli, czyli no, próbować do skutku.
No ale właśnie też o tym pomyślałem, o tym, co powiedziałeś, że stoczenie się. I czasami na przykład takie ból, ból na przykład też powoduje, że chcesz coś z sobą zrobić. Nawet trzydziestolatku przecież coś boli, tak? I nagle jak masz, masz trzydzieści parę lat i coś cię boli, bo masz złą pozycję, no to co, co będzie za dwadzieścia lat? Więc to jest taki dzwonek, kiedy oni wtedy mogą myśleć poważnie o tym, żeby coś zrobić ze sobą. Ale, ale co powiedziałeś o tym, o wzorcach, to też jest właśnie, to, bo mówiąc moda, miałem na myśli wzorce właśnie, tak? Które są jakby gotowe, gotowe formaty.
Kasiu, yy, słuchając ciebie, przyszedł mi mm, pomysł do głowy, to zakażmy sportu. Może to, to osiągniemy ten cel, o którym mówimy, że ludzie zaczną się, mm, zaczną chodzić, biegać, bo jest zakazane.
Tak. Tak często jest.
Nie?
I jest to też jakiś pomysł, to znaczy na, na jakąś, na jakąś, widzisz, zapomniałam o tym, na jakąś grupę odbiorców to zadziała, bo są tacy, ja na przykład tak mam, że jak mi się czegoś nie pozwala, to jak to, ja nie mogę, to, to wręcz tak na szybko kiedyś poszłam do sklepu właśnie z ćwiczeń rano, no bez makijażu, bez niczego, w, w jakichś tam dresach, potrzebowałam na jakieś wykłady, coś eleganckiego, bo gdzieś jechałam, no, gdzie było bardziej elegancko i mówię do pani, ile kosztuje ta sukienka. Pani tak mnie spojrzała i powiedziała, ona jest droga. I ja powiedziałam, poproszę dwie. I nie polecam korzystać z tej rady, ale kupiłam dwie w dwóch różnych kolorach. No, tak to się kończy, więc tak, na niektórych to działa, jak widać.
No ja, ja mam taki swój z własnego, z własnego doświadczenia, że jak w tej dziwnej chorobie zakazali nam chodzić do lasu, nie? Tak. To ja dwa razy dziennie byłem w lesie i dwa razy dziennie sobie robiłem zdjęcia, kiedy nigdy sobie nie robię zdjęć, nie? No.
Ja miałam dostać mandat za brak maseczki. Ja mieszkam w lesie, więc wyszłam przed dom z psem i z synem.
Mhm, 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 mhm.
<laughs> Tak, to było fajne.
No. No, to, także to, to, to działa, nie?
W cudzysłowie.
To działa, ten zakaz działa, więc, więc może tak, może, może tutaj apel do wszystkich władz całego świata. Zakażmy ludziom chodzić do lasu i biegać. Zobaczymy, czy ruszą gwałtem wszyscy.
Obci obcinać nogi.
Tak, bo patrzcie, jak kiedyś nie można było robić bimberku, to prawie w każdym domu się pędziło, więc <laughs> no coś w tym jest.
No, no. Artur, Artur się z nami nie zgadza, Kasia.
Nie,
<laughs>
A, przepraszam.
nie, zgadzam się w sensie mechanizmów psychologicznych, tak, tak, tylko że wiesz, może to zrobić, prawda, nie, nie obcinać nogi od razu, tylko na przykład palce u stóp.
No. No. No, no.
A nie, nie, żartuję, ale oczywiście na przykład jakieś mandaty za, za, za sport, naprawdę wtedy by się ruszyli ludzie, wiesz?
Znaczy, ja nie potwierdzę, nie zaprzeczę, może dlatego, że jako też trenerka Porozumienia Bez Przemocy bardzo często mówię, że dla mnie i kara, i nagroda to jest tresura jednak nadal, więc ogólnie śmiech, śmiechem uważam, jestem
Mm.
Znaczy, tak.
na nie, ale uważam, że taka właśnie próbowanie różnych metod na pewno jak najbardziej.
Znaczy, mi się wydaje, że, że dla mnie na przykład najważniejsze jest budzenie świadomości w ludziach, bo to wtedy, jak jest świadomość, czyli poznawanie mechanizmów, wszystkiego, no to wtedy właściwie nie ma zła, nie ma złości też na innych ludzi, jest spokój. Ja taki spokój uzyskałem, nie denerwuję się na innych ludzi, bo wiem, że wiem, że każdy ma jakieś swoje powody do tam czegoś, ja wszystko próbuję tłumaczyć i, i mam spokój, tak? A i ta świadomość jest naj, najważniejszą rzeczą i, i, i świadomość też ciała i tego, o czym tym, o czym wy mówicie, tak? O tym, o, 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 o ruchu, o tym, że możemy lepiej, dłużej żyć. Tylko tyle.
Złość jest dobrą emocją. Ja, ja też uczę, że wszystkie emocje są dobre i złość jest bardzo ważną informacją. Fajnie, żebyśmy powiedzieli, że można ją rozbić właśnie przy pomocy ruchu. Że zamiast na przykład nawalać kogoś albo być dla kogoś niemiłym, my możemy po prostu pobiegać, poskakać albo, albo coś, czyli przetworzenie tej emocji.
Tak, ale wiesz, ale dla mnie pierwszą, pierwszą, pierwszą rzeczą ze złością jest uświadomienie się, po co ja, ja się złoszczę.
No z jakiego powodu, to prawda.
A potem dopiero, bo ja też mam worek, wiesz, treningowy w tym, w siłowni i mogę go uderzać, ja się, <laughs> jestem zły na coś czy na kogoś, ale ja najpierw wolę sobie uświadomić, po co, dlaczego jestem zły i dlaczego on miał jakieś powody, żeby tak zrobić, a nie inaczej. A wtedy, kiedy już wszystko sobie wytłumaczę, wszystko, wszystko się, wiesz, pff, w kosmosie po prostu roz, rozprzestrzeni. Wtedy mogę iść pobiegać i po, po, pouderzać ten worek, więc
Znaczy wiesz, złość to jest emocja, każda emocja to informacja i dobra i zła. Jak jest zła, to znaczy, że jest mi źle.
tak, a,
No jak już wiem z jakiego powodu, to faktycznie wtedy można coś z tym zrobić, nie?
no tak, tak. Ja po prostu, no tak.
Mówicie, mówicie o świadomości, nie?
Tak.
Ale y, przecież jeżeli świadomość mamy taką, że palenie zabija, a zobaczcie, mówimy o, o, o młodych ludziach, którzy nagminnie palą elektroniczne, y,
No tak, no, ale wiesz, nie zabija natychmiast, tylko zabija kiedyś tam, więc to jest nieważne.
a, a, a ruch może zabić natychmiast, tak, to jest, to jest <laughs> fakt.
No.
No.
Nie, mówię o tym, bo wiesz, naprawdę wiele rzeczy jest, dlatego bo mówisz o tym, że coś tam zabija, że coś, a tak.
No. Mhm. No to nie, mówię o świadomości, o świadomości. Teraz my wiemy, że z, zdro...
Tylko że, wiesz, skutki odsunięte w czasie nie są skutkami, skutkami dla młodych.
Tak, jeśli mi to być może kiedyś grozi.
Przecież jak ja byłem młody, to ja myślałem, że ja będę żył wiecznie.
Hmm.
No ale, ale z, ja, ja rozumiem, bo ja kiedyś, kiedyś dawno, dawno temu też paliłem, więc wiem, jaka to jest mniej więcej, jeszcze pamiętam, jaka to jest przyjemność, tak?
Czas, dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, nie, no to, to jest nieograniczona ilość czasu była dostępna. No.
Ale przecież jak ja się przebiegnę albo przejdę dziesięć kilometrów, to jest sto razy większa przyjemność.
To też jest przyjemność, jeszcze większa, tak.
No. Dziękuję ci za to, że chciałaś przyjść do nas na urodzinowy odcinek.
Nie, będziesz zawsze na nie, na nim.
To ja dziękuję, że
Ja, ja na pewno dotrzymam słowa i będziemy się spotykać, no, no nie powiem, że cyklicznie, ale raz na jakiś czas chciałbym cię u nas tutaj gościć w, w programie, bo no jak zauważyliście, ta rozmowa jest ciekawa.
z przyjemnością dam się ugościć.
Dziękuję.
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 Dzięki.
Dziękuję.